Dzień dobry, cześć i czołem, kochani. Witajcie na kolejnym yy, spacerze fotograficznym. Wybrałem się do swojego dość znanego lasu. Yy, ze mną trzysetka, więc się pobawimy dzisiaj troszeczkę, mam nadzieję, z jakimiś małymi ptaszorami. Yy, wziąłem ze sobą telekonwerter również jeden cztery, gdybym ewentualnie potrzebował. Coś mi tam wybiegło na drogę. Chyba królik. No, także coś się już zaczyna dziać. Już jest po wschodzie słońca, ale jak widzicie, szaro, buro, ponuro, także no pobawimy się w takim oświetleniu po prostu. Na niższym I S O, bo trzysetka nie potrzebuje aż takiego wysokiego jak sto pięćdziesiąt sześćset czy inne obiektywy. Cieszę się bardzo, że w końcu udało mi się tą trzysetkę dorwać. No i teraz tylko jedynie się cieszyć nią i, i robić jakieś kompozycje fajne, wynajdować jakieś nowe gatunki ptaków czy, czy ssaków, cokolwiek tutaj w Irlandii mi się uda. Oczywiście, jeżeli nie widzieliście mojego poprzedniego odcinka, w którym mówiłem, w którym byłem z synem w górach, tam już wspomniałem, że właśnie, że mam trzysetkę, że, że czeka mnie gruba, gruba wyprawa w tym roku jeszcze, także już naprawdę nie mogę się doczekać, ale to jeszcze parę miesięcy. No w każdym razie dzisiaj tutaj, lokalnie, że tak powiem, idziemy szukać kadrów, także zapraszam. Nawet jakieś słoneczko się przebija. Ciekawe, czy to się utrzyma, bo tutaj chmury są dosyć grube. Spociłem już strzyżyka. Może kompozycyjnie nie jest jakoś fenomenalnie, ale fajnie, że jest. No tu pod światło raczej już takie dosyć ostre, jak tutaj teraz mam, to raczej nic nie wynajdę.
Ale kto wie. Daleko jeszcze nie przeszedłem, także spoko. Tak jak mówię, wynajdowanie kadrów przede wszystkim. No i spędzony czas naturą, no to yy, nic nam tego nie zabierze. Wrzos już pięknie kwitnie na taki fiolet róż, kapitalnie. Dobra, rozglądamy się dalej i podziwiamy. Przynajmniej nie, nie wieje. Także jest kapitalnie. Dobra. Wrzos tu kwitnie kapitalnie. A tam w oddali mi śmignął nad polami. Tam widzę na badylu, na paliku, na polu, pomiędzy polami yy, siedzi sobie myszołów. Jest mega daleko, coś go tam nagrałem, ale o foceniu przynajmniej na razie nie ma tutaj mowy. Chyba że gdzieś tu polata nad lasem. Niech sobie tam siedzi w spokoju i poluje na śniadanie jakieś. A ja dalej tutaj yy, świruję między tymi młodymi drzewkami. Jak widzicie, już znowu yy, słoneczko zaszło, także miałem słońca może jakieś pięć minut. Tak to właśnie u mnie wygląda. Nie jest zimno, generalnie jest fantastycznie, bo jest około dwudziestu stopni już. No ale brak słońca.
Zmierzam dalej w poszukiwaniu jeszcze jakichś małych paździochów, jakichś małych ptaszorków. Kląskawka może? By dzisiaj też wpadła, też by było fajnie. Zdecydowanie więcej się tu dzieje wiosną. Teraz te ptaki nie są aż tak, że tak powiem, widoczne, ruchliwe. Jaskółki latają nade mną, ale robić się po te, te na takim po prostu białym tle będzie bez sensu nawet się starać to zrobić. Tam mam chyba przed sobą strzyżyka, nie wiem, a już gdzieś odleciał. Ptaki słychać, tylko y, mam może nie, że problem ich y, je wynajdować, wynajdywać, ale no jest tak szaro, buro i ponuro i wszystko się zlewa w taką jedną wielką zieleń i szarość. Dopóki ptak się nie poruszy, to nie jest łatwo cokolwiek wypatrzyć. Tym bardziej, że ich jest naprawdę mniej. Są mniej aktywne, bo młode też tu pewnie są, więc powinno być ich stosunkowo więcej. No ale to dopiero początek lasu, więc będę szedł dalej. Przechadzając się między gęstymi drzewami tutaj, między lasem czy w normalnym lesie, sobie czmychając, myślę właśnie sobie grubo nad zakupem termowizji, takiego jakiegoś monokularu z termowizją.
Czy to by stworzyło, że byłbym lepszym fotografem? Oczywiście, że nie. To by dało po prostu jakiś podgląd lepszy i na pewno jak pomogłoby, bo nawet w nocy można by się było czy wcześniej rano przyczajać i rozglądać. Także ostatnio bardzo dużo o tym myślę, żeby coś takiego zakupić. Jak macie jakieś inne pomysły yy, albo wasze opinie na temat termowizji, dajcie znać. Na razie tutaj cichutko i spokojnie. Ptaków jest naprawdę mniej, o wiele mniej niż wiosną. Przynajmniej o tej porze dnia. Nie wiem, czy to się zmieni yy, troszeczkę później, jak już dzień się rozbudzi, że tak powiem. Ale tak jak mówię, jak zawsze powtarzam, nie ma nic lepszego niż po prostu taki spacer z naturą. Wolny dzień, yy, bawienie się aparatem, cieszenie obiektywem i bycie w terenie. Gdzieś tam za mną słychać myszołowa, albo nawet dwa, a tam głęboko w lesie na pewno pustułki się odzywają, bo one gdzieś tam sobie żyją, to jest na sto procent. Bo już się tam parokrotnie widziałem i to chyba nawet pięć sztuk, czyli taka rodzina, dopóki młode nie opuszczą pewnie gniazda i nie zostawią tego terenu rodzicom. Yy, jak widzicie dalej szaro, buro, ponuro. Ptaków jak na lekarstwo, ale jak, jak to w przyrodzie, yy, wszystko może się za sekundę zmienić. Gdyby zrobiła się odrobina więcej światła, podpiąłbym też z miłą chęcią telekonwerter, żeby być bliżej tych ptaków jeszcze, ale jak na razie nie ma ptaków i nie ma światła, więc tak sobie spaceruję. Słyszę te ptaszory, ale to nie jest to, co było wiosną. Gdzieś tu w oddali słyszę również kląskawkę, ten charakterystyczny dźwięk, który one wydają. Przystaję co chwilkę, żeby właśnie się rozglądać. Chyba są kląskawki, dobra. Pokażcie mi to.
Jest młoda. Są rodzice, z tym, że wysoko na tych czubkach tych małych drzew i mam je pod te tło beznadziejne, więc spróbuję je obejść jakoś, żeby mieć je na tle lasu, żeby tło było jakieś normalne, ale przynajmniej coś się dzieje. Mam tu kląskawki z prawa i z lewa, a że lubię je focić. I S O zszedłem już na pięćset, także całkiem wypaśnie. Gdyby odrobina światła więcej była, można by się było pobawić Pro Capture, żeby ta migawka była o wiele szybsza. Sójka gdzieś tam leciała do lasu. Tam gdzieś przede mną słyszę cały czas tego myszołowa. Gdzieś tam pewnie gdzieś tam siedzi, ale słyszycie go. Nie wiem, czy gdzieś niewysoko na drzewie.
Tam gdzieś drugi. I tu mam Daniela, który na mnie patrzy. Moment, moment. A kurde, uciekł mi. Zauważył mnie. Lipa. Patrzcie, co znalazłem. Moje pierwsze w życiu poroże Daniela. Jak starte. Tutaj widzę, że chyba była walka nawet, bo złamane. Oczywiście zabiorę sobie, bo czemu nie? Nigdy czegoś takiego nie miałem.
Fajne znalezisko. Jak się znacie, to piszcie w komentarzu, jak, yy, jaki wiek był tego Daniela. Okej. Idziemy dalej. Znaleźć miejsce na, na to, żeby się napić chwilę. Świetna sprawa. Nie wiem, czy to słyszycie, jak odzywają się pustułki. Dlatego w takich momentach przydałaby się termowizja, żeby można było gdzieś tam wypatrzyć. Przynajmniej stąd i ewentualnie później podejść. No ale trudno, dobra. Ja teraz się napiję herby. Przycupnę tu na parę minut. Powdycham tego świeżego powietrza jeszcze. Będę pomału zmierzał yy, już w stronę samochodu. Naprawdę fajny dzień miałem dzisiaj. Yy, ptaszorki dopisały, pogoda nawet też spoko dopisała. Yy, Daniele, super, no i moje znalezisko. Jakieś poroże Danieli też mam, także kapitalnie. Herbata. Idziemy dalej. Tam Daniela gdzieś. Gdzieś tam za mną były Daniele i to cztery sztuki. Tylko wiatr wieje w tamtą stronę, więc nie wiem, czy się nie spłoszyły. Zaraz spróbuję coś wykombinować. Może się uda. A może się nie No więc tak to wygląda. Z podchodu. Dlatego właśnie myślę o tym, żeby kupić tą termowizję, poważnie. Bo nawet sobie przycupnąć na tak w lesie, popatrzeć, poskanować. Na pewno wypatrzyłbym chyba więcej. Już nie wspomnę o ptakach, ale właśnie o, o ssakach jakichś. Czy lis, czy zając, królik. Właśnie Daniel. Dobra. Dopijamy i lecimy. Herbatka dopita. Mogę zmierzać pomału w stronę samochodu. Ściągnąłem sobie telekonwerter również. Czemu nie? Pobawić się w ten sposób. Tylko każde moje ruchy teraz próbuję pozwalniać do minimum, bo tak, tych danieli jest dzisiaj dosyć spoko. Widziałem w sumie może z osiem sztuk. Także nie wiem, czy to dużo, czy to mało. <laughs> Na polskie warunki to pewnie jakiś żart. No ale ja mam tutaj tak, jak mam. Szkoda, że żadnego drapola też nie mogę wypatrzeć nigdzie. Słyszeć się słyszę, ale co się sfocić, co się nagrać, to nic. Dlatego mówię, ta termowizja mi chodzi po łbie na maksa. Dobra, rozglądamy się jeszcze za jakimiś kadro, kadrami.
No więc dobra, kochani, tyle ode mnie na dzisiaj. Yy, Co do obiektywu, jeszcze tak na szybko yy, mogę tylko przypomnieć dla tych, którzy zapominają, że może to być też fajny obiektyw do fotografii zbliżeniowej, yy, bo udało mi się sfocić nawet ważkę dzisiaj jakieś tam robale i, i, i pająki. Fajnie, że byliście dzisiaj ze mną, fajnie, że ktoś to ogląda. Yy, pff, zdjęcia widzieliście, także dajcie znać, jak wam się podoba moja twórczość, <laughs> jeżeli chodzi o same fotografie. No i tyle. Ja wiem, że na całym, w całym wszechświecie nie ma to najmniejszego znaczenia, czy wam się moje zdjęcia podobają, czy się nie podobają, czy ja to w ogóle, dlaczego ja to w ogóle robię. Świat się kręci, ziemia się kręci dalej. Ja czerpię jak największą radość, przyjemność z bycia w naturze i robienia tych zdjęć, zapamiętywania tych chwil w fotografii. I tego wam również wam życzę. Nie spinajcie się, czy ktoś lubi wasze zdjęcia, czy nie, bo ostatnio na necie chodzą różne dziwne treści i filmiki. Tak jakby to miało naprawdę jakiś większy sens w waszym życiu. Przypominam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nas, fotografów dzikiej przyrody, nie jest profesjonalistami w żaden sposób, bo po prostu tych zdjęć nigdzie nie opublikujecie, nigdzie ich nie sprzedajecie, nie zarabiacie na tym. No taka jest prawda. Także nie spinajcie się tyle, kochani. Pozdrawiam was serdecznie. Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że może będzie jakiś ciekawszy, a może nie. Tak jak mówię, nie ma to najmniejszego znaczenia, ale fajnie, że jesteście ze mną. Dobra, pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. Hej, hej.